Zależy Ci na optymalizacji wydatków i poprawie jakości usług w swojej firmie? Nie masz kapitału na realizację swojego łańcucha dostaw? Zbyt wiele faktur, płatności, skomplikowanych transakcji? Nie jesteś zadowolony z jakości pracy swoich dostawców? Brakuje Ci dobrego serwisu w punktach sprzedaży? Trudno się w tym odnaleźć? X B S może pomóc. X B S Group prezentuje niszowe podejście w optymalizacji zarządzania łańcuchem dostaw. Oferuje outsourcing usług począwszy od zakupów, finansowania, logistyki, kończąc na serwisie produktów w punktach sprzedaży. Optymalne rozwiązania znacząco wpływają na wzrost konkurencyjności klientów, generując przy tym oszczędności finansowe. Już nie musisz martwić się brakiem kapitału na realizację swoich usług. X B S Finance sfinansuje Twoje zakupy i uzupełnianie zapasów. X B S Supply. Zarządzanie zakupami, zapasami i sprzedażą masz z głowy. Zamiast wielu faktur wystawianych za liczne transakcje, otrzymasz jedną fakturę zbiorczą, bez zbędnych formalności. Brak odpowiednich dostawców, którzy bezpiecznie i na czas dostarczą Twój towar? X B S Logistics wdroży rozwiązania logistyczne dotyczące operacji wewnątrzmagazynowych, składowania i organizacji transportu. Teraz już nie musisz się martwić o jakość swoich produktów i dostawę na czas. X B S Services zadba o Twój asortyment w punktach sprzedaży i nie tylko. Zorganizuje serwis, instalację sprzętu, rebranding, zatowarowanie oraz uzupełnienie produktów z wykorzystaniem powierzchni sklepowych. X B S Group zajmuje się obsługą skomplikowanych produktów o niskiej wartości, które wymagają dużo pracy administracyjnej dotyczącej zamówień, formalności, dostawców i transportu.